Witam siostrę w Chrystusie. Ja mam na imię Urszula i rozważamy właśnie Słowo Boże.
Tak?
No i właśnie, jaką ma siostra nadzieję? Czy siostra chce iść do nieba? Czy tu na ziemi mamy żyć?
Ale przepraszam, nie rozumiem, a z kim ja rozmawiam?
Ja mam na imię Urszula.
Tak.
I rozważamy Słowo Boże właśnie o tej jednej nadziei prawdziwej.
Ale ja siostry nie znam, ja nie chcę rozmawiać z siostrą na temat Słowa Bożego.
Ale Chrystus jest jeden i nas będzie łączyła Jego prawda i miłość. I nie ma się co lękać.
A proszę mi powiedzieć, a jakiego wyznania siostra jest?
No Cyrykasa, Kurylasa wyznajemy, że oni są fałszywe proroki, bo Chrystus jest prawdziwym. A siostra czego się boi? Chrystus żyje.
Matko, no nie, bo myślałam, że to świadki Jehowy do mnie dzwonią.
Nie no, świadki to oni idą na pierwszy ogień. Oni Chrystusowi odebrali wszystkie tytuły. Ojcostwo, królestwo, nauczycielstwo, pasterstwo.
No nie, no <laughs> zaskoczyliście mnie. Pierwszy raz ktoś tak do mnie dzwoni, kochani. No nie dziwcie się, no. Dzisiaj jest taki świat elektronicznie zmanipulowany, że ja zbaraniałam normalnie.
Nie no, nie ma się co lękać, bo prawda i tak się będzie łączyć, bo Chrystus jest jedną, on nie założył żadnej religii, ale swoją żonę ma oblubienicę, wesele baranka z prawdy jego. Jak ktoś jest zakłamany, to Juda się powiesił, bo był zakłamany i wydał krew niewinną, czyli zdradził, nie uprawiał seksu, a zdradził Chrystusa. I się powiesił. Dlaczego?
Trzeba mi
Dlaczego się powiesił Judasz? Bo wziął srebrnik, ale go tak paliło piekło sumienia, bo po śmierci nie ma tego katolickiego piekła, bo ja byłem w katolicyzmie i tam w ogóle ducha życia nie ma, tam się tylko o śmierć głoszą i modlą o śmierć i zdrowaś Mario w godzinę śmierci.
Miał ochotę się powiesić.
I moja mama mówi pierdoła do doła i ona tą śmierć głosi, a ja zmartwychwstałem, bo mama widziała, że ja trzeciego dnia zmartwychwstałem, bo Chrystus dał mi życie. 3 dni byłem nieprzytomny. Ja szukam tego Boga, co dał mi życie, bo w Sosnowcu lekarze mówią, że ja miałem nie wyżyć jutro i mama, że na dobre, na złe miał się przygotować. I powiedzieli, że krzyżyk nade mną stawiali, ordynatorzy, jak było na obchodzie. I ja szukałem tego Boga, bo ja nie paliłem, nie ćpałem, ja byłem pokorny, posłuszny rodzicom, a później szukałem sensu życia. I medycyna nie żyje 300 lat, robi biznes, uśmierca ludzi, respiratory chciały mnie uśmiercić, bo wyrywałem tą rurę, dwa im popsułem. No ale przeżyłem dzięki Chrystusowi i szukałem i świadkowie rozbili moją rodzinę, bo przyszli do nas i zaczęli nam mieszać mózgi. I ja mówię, jestem uczniem Jezusa. I oni po prostu rozbili rodzinę, żona odeszła 20 lat temu, wzięła dwóch synów, bo system świadków Jehowy rozbija, w Rosji mają zakaz. Stoją na stojakach, dzisiaj uciekli, bo tam no, stoją na stojakach, to ja z Urszulką idę i chcę im głosić Chrystusa, a oni Jehowa Święta Krowa, no i co?
Ja wiem.
I policję wzywają, i po sądach straszenie, tak?
Także świadkowie mają dużo strachu i te strachy przyjdą na nich, bo oni się wrobili, że jaki ja dobry faryzeusz daje dziesięcinę, stoję na stojakach, wszystkich osądzili, adwentystów, wszystkie religie świadkowie sądzili. Jak ktoś nie uznaje ich Jehowę Boga, to że zginie w Armagedonie. Ale to oni tak wierzą i przyjdzie na nich ten sąd ich fałszywy. Bo ja, no, a Chrystus jest teraz, wybrał Polskę i z nas idzie iskra i jak się nie damy sprowokować Amerykańcom do wojny tej fizycznej i nie damy się zakłamać tym fałszywym teraz Chrystusom, co są, to Chrystus jest nad tobą mąż, jak jest, masz męża, to męża w Chrystusie masz słuchać.
Nie.
Bo tak jest.
Tak, tak.
No, masz męża, siostra?
Nie, nie mam.
Ale miałaś.
No tak.
No a co się stało z mężem?
A zmarł.
No to
Zmarł 12 lat temu. Ja sama jestem.
no to widzisz zmartwychwstanie, bo ciało zmartwychwstanie, ale są dwa zmartwychwstania. I teraz Chrystus mi objawił, że ty nigdy nie umrzesz, bo ty nie możesz za mąż wyjść się ożenić. No mogłabyś, ale widzisz tę niesprawiedliwość i żyjesz jak anioł sobie. I twój mąż zmartwychwstanie i będziesz królową, bo Bóg połączy was w rodzinę królewską, bo mamy królować na ziemi. Przyjdź królestwo twoje. I to jest w sercu. I ty szukasz społeczności, brakuje ci miłości, bo jak męża straciłeś, jaki by nie był, to zawsze to jest głowa i to jest jedno ciało, co Bóg złączył. No i to jest taka pustka. I to w środku się czuje, że brak, coś nie jest tak, że nie ma tej osoby.
Tak, tak.
No. Także,
Jeszcze proszę powiedzcie, bo mam taki mętlik w głowie, zaskoczona jestem tym telefonem, a mój numer telefonu to skąd macie?
no tam w internecie Cyrykas na YouTubie ogłaszał.
Aha, no to super, to cieszę się, że żeście zadzwonili. Bardzo mi miło właśnie.
Ale no, także
Ja właśnie też
siostra Cyrykas, miałeś kontakt osobisty z Cyrykasem albo z Kurylasem?
tak, chrzcił mnie 29 lipca.
On cię chrzcił. A to teraz, tak?
Tak, tak, tak.
Ale tak jak on cię ochrzcił, to jest chrzcicielem, czyli on jest ojcem twoim chrzestnym, bo cię ochrzcił.
A
Musisz go teraz słuchać, tak?
znaczy nie, ja tak nie podchodzę, no znaczy wzoruję się bardzo dużo, biorę z jego osoby wiedzy z tego względu, że ma bardzo ogromną wiedzę, a ja tak samo jak wyszłam, szłam bracie przez katolicką wiarę, także no zawsze każdy z nas, jak jest otwartego serca, ciągnie, żeby wiedzy jak najwięcej, a jeszcze dobrej wiedzy, to no ja nie podchodziłam do tego, że on jest moim ojcem chrzestnym, to ja tak nie tego. Ja wiem, że jest pastorem HWE Bielsko-Biała, my tam jeździmy na nabożeństwa i sobie spotykamy się w czwartki na studium biblijne i tyle, także to tak ja mu tam nie przypisuję jakiegoś jestestwa, to on po prostu jest takim samym człowiekiem jak ja czy ty, nie? Także to tutaj
A jak siostra ma na imię? Jak siostra ma na imię?
Bożena.
Ja mam na imię Bogdan i powiedz mi, a jaką nadzieję ci ten Cyrykas mówi, że jesteś zbawiona, ale musisz umrzeć, bo tak, ochrzciła się, czy jesteś nowonarodzona, a ja wierzę w to, że Chrystus, Jego prawda wyzwala z kłamstwa śmierci diabła, bo diabeł uśmiercił Ewę jednym kłamstwem. I teraz jedno kłamstwo w religii, czy tam w kościele domowym, to śmierć, a jak mamy prawdę Chrystusową w mózgu i w sercu Jego miłość, no to jesteśmy nowonarodzeni. Chrystus jako ojciec, który daje nam te życie, nie chce śmierci bezbożnego, czyli swego syna, nie? Na przykład jak upadniemy 10 razy, to Chrystus nam podaje rękę, bo jak ty masz dzieci, bo jak miałeś męża, to musisz mieć dzieci, tak? Masz dzieci. Jak dziecko coś się stało, bo ja też dwóch synów, to mi w środku takie uczucie, jak dziecku się krzywda dzieje. No to jeśli Chrystus cierpiał na Golgocie i krople krwi, bo przeżywał, że naród wybrany do nich przyszedł i go uśmiercą, do łotrów. I on to przeżywał doskonałe uczucia, on wszystko przeżywał doskonale, bo był nieskazitelnym barankiem. Miał ciało bez grzechu. I on jako ojciec, on nie ma upodobania w śmierci bezbożnego, ale diabeł jednym kłamstwem uśmierca. Czyli jeśli pastor Cyrykas mówi, że ty musisz umrzeć, ale będziesz na pewno zbawiona po śmierci, to jest kłamstwo. Bo teraz Chrystus przyszedł i ja ci powiedziałem, że ty nigdy nie umrzesz, bo Chrystus przychodzi i On teraz powiedział, że są tacy, że nie zaznają śmierci. Objawienie 20 rozdział 6 werset, to jest pierwsze zmartwychwstanie. I tak jak syn marnotrawny, co przyszedł do Ojca, czyli do Chrystusa, i ten syn był umarły, a ożył. Czyli kobieta, która za życia rozwiązłe prowadzi życie, jest umarła, ale ty jesteś pobożną kobietą i chcesz iść właśnie za pasterzem, którym jest Chrystus. No ale Chrystus jest w niebie. Jak ty będziesz widziała błędy u Cyrykasa, powiedz mu, skarć go, wiesz, bo ten Chrystus przez ciebie przemówi do niego i poczujesz, jak on jest pastor, czy litera prawa jak wilk, że cię tym litera prawa zrani cię, albo cię, że się napomni, wiesz, bo prorocy też, Chrystus posłał proroków Eliasza, Izajasza, Ezechiela i tam <laughs> oni mieli też problem przekazać tym królom te orędzie, nie? Bo Jeremiasza co robili, jak proroków prześladowali. A ty jesteś aniołem, jesteś uczennicą Chrystusa, tylko tej wiedzy zdobywasz teraz, ale od poznania prawdziwego zależy życie. Czyli Chrystus jest tym Bogiem, Królem, Ojcem, Nauczycielem, bo nie ma dwójcy, trójcy nie ma. Jego Ojciec, Chrystusowy Ojciec mu wszystko przekazał i przeklął Adama Ewę w jakimś tam sensie, że przeklęta będzie ziemia, będziesz ciernie osty ci rodziła, ale dał zbawienie w Synu. Mateusza 17:5, jego słuchajcie, to jest bardzo ważny werset, bo faryzeusze nie słuchali Syna Bożego, Chrystusa jako Syna Bożego, bo on nie był synem Józefa, synem cieśli, czy tam synem Dawida nie był, tylko był z linii rodowej Dawidowej. Także Chrystus był jako Syn Boży, jako Król Izraela. Przyszedł i Żydzi nie chcieli go przyjąć jako króla, mówią, mają Cezara, a dzisiaj Cyrykas mówi Pan Jezus. To jest, Pan to jest ten cesarz dzisiaj, co podatki płacimy dla Pana Dudy.
Ale moment, chwileczkę.
Tak, Bożenko?
Stop. Powiedz mi, bo ja widzę, ty bardzo coś masz Coś bardzo ci leży na wątrobie ten Cyrykas. Ja nie chcę tego słuchać, wiesz, to jest twoje punkt widzenia, wiesz, i z całym szacunkiem jesteś tak samo człowiekiem jak ja, więc ja pozwoliłam ci mówić do któregoś momentu, ale już w tym momencie stop. Ja nie chcę. Masz jakieś sugestie? Proszę się z Cyrykasem skontaktować. On bardzo chętnie udziela jakichkolwiek informacji, wiesz.
Ciężko z nim.
Ciężko, dzwoniliśmy do biblioteki, ma sekretarkę, tam Zbyszek dzwonił.
Całą... To nie.
Kurylas nas wysłuchał troszkę, ale wyłączył, w ogóle nie chciał rozmawiać. Oni nie słuchają.
Słuchaj, nie, spróbuj.
Słuchaj, ja cię szanuję, że masz... No. To może zrób tak, że... No.
Może przez maila spróbuj się z nim skontaktować. Przyjedź na nabożeństwo w niedzielę na 10.
Do Bielska Białej.
Tak.
Ale to mnie zabiją, to mnie zabiją tam, bo mnie gonią.
3 maja 21.
Bo ja jestem synem Bożym i oni te demony mnie nienawidzą właśnie.
Nie, słuchaj, ja wiesz co, ja z całym szacunkiem, ale ja bym w tym miejscu skończyła tą rozmowę, wiesz, i
No to ja jestem synem Bożym, jednym z 12 aniołów i starszym z 24 starszych i Chrystus przeze mnie mówi do ciebie.
bo słuchaj, ja poczekaj, właśnie źle,
Chrystus, ten żywy. Nieźle, a Cerykas jako fałszywy Chrystus cię zwodzi cię jak szatan Ewę, wiesz, to musisz uważać.
nie, właśnie źle, bo powinieneś przyjąć chrzest Ducha Świętego.
Ja, te chrzty są nieważne, to są do mafii faryzejskich właśnie, że ty masz go słuchać, iż go teraz wychwalasz jak katoliczka papieża wychwala, no.
Duch Święty no to wiesz,
To ty Cyrykasa już masz za Boga.
nie, ja nie modlę się do Cyrykasa, ani do ciebie też nie będę modlić.
Ale go słuchasz, go bronisz go. Ty masz go napominać, tego Cyrykasa, bo on jest większą władzę dana i teraz większa odpowiedzialność.
Wiesz co, słuchaj, to ty tak uważasz, to jest twoje zdanie i proszę się wyłącz.
Masz go karcić, bo ty z boku widzisz. Ja wiem, bo jeśli... Ale...
Dziękuję i jesteś zablokowany. Dziękuję, do widzenia.
Nawróć się do Chrystusa, Króla Izraela.
No, błogosławimy.
Błogosławimy tą.